Witajcie. Jakie uczucia wywołują w was reklamy? Nudę, obojętność, a nawet palącą nienawiść. Jak zachować spokój, kiedy ulubiony program po raz drugi w ciągu pół godziny coś wam przerywa? Kilkuminutową pauzę możecie wykorzystać na zaparzenie herbaty lub zrobienie kanapki, ryzykując, że przegapicie fragment ulubionego filmu. Twórcy naprawdę dobrych reklam, takich, które na długo pozostają w naszej pamięci, muszą rozkręcać swoją kreatywność do maksimum, uciekać się do niezwykłych sztuczek i wspinać się na wyżyny przebiegłości. Chcecie dowiedzieć się, jak wygląda proces tworzenia takich reklam? To zaczynamy! Kwarantanna wywróciła wszystkie nasze plany do góry nogami. Odwołano imprezy, zakazano podróży, a wielu osobom przyszło pracować w domu. Wszystko dobrze, jeśli komuś pozwala na to profesja, ale co z fotografem samochodowym? Nie da się wjechać autem do mieszkania. Wyobrażacie sobie tłumaczenia przed ojcem? Ubrudziłem troszkę dywan, gdy wjeżdżałem do salonu Lamborghini. Indyjski fotograf Kunal Kelkar udowodnił, że przy kreatywnym podejściu zawsze da się znaleźć wyjście. Kelkar miał zrobić zdjęcia reklamowe Lamborghini, ale z powodu kwarantanny sesję odwołano. Jak więc wykonano te ujęcia, na których żółty huragan mknie po torze w deszczowy wieczór, skoro fotograf nie opuścił swojego pokoju? Kunal wykorzystał zabawkowy model samochodu oraz różne przedmioty do stworzenia scenografii. Bieżnię, na której przymocowano Lamborghini za pomocą sznurówek, siatkę do ping-ponga oraz spryskiwacz do robienia deszczu. Jeśli macie w domu autko i bieżnię, możecie stworzyć własną sesję zdjęciową, a może zauważy was ktoś z Ferrari. Klasyczną reklamę Old Spice'a znają chyba wszyscy. Isaac Mustafa wypowiada swoje słynne Hello ladies i rozpoczyna trzydziestosekundową szaloną podróż. Raz stoi na plaży, potem znowu w lesie, a sekundę później pluska się w basenie. Dynamiczna zmiana miejsc, za którą nie można nadążyć, to rozpoznawalna cecha słynnej agencji reklamowej. Taką samą technikę zastosowano i w tym przypadku. Sceneria zmienia się bardzo szybko, a główny bohater zdąża jeszcze zmieniać strój. Cóż w tym dziwnego, że twórcy tej reklamy znają aplikację Chroma Key, spytacie? I na tym polega cała magia. Ten spot nakręcono bez wykorzystania grafiki komputerowej, a wyłącznie dzięki niesamowicie skomplikowanym mechanizmom, ruchomym dekoracjom i naturalnym efektom specjalnym. Następnym razem, gdy zobaczycie mężczyznę spacerującego w kosmosie z żelem pod prysznic w dłoniach, będziecie wiedzieli, ile wysiłku wymagało nakręcenie tej krótkiej reklamy. W dwa tysiące piątym roku Sony zamówiło reklamę swojego nowego telewizora Brawa.
Opis zadania był lakoniczny. Potrzebujemy prawdziwego święta kolorów. Taki warunek postawił producent. Nie ma sprawy, odpowiedziała agencja. Zablokujmy jedną z ulic San Francisco i puśćmy po niej kolorowe piłeczki. Na pierwszy rzut oka pomysł był kompletnie szalony, ale efektem jest jedna z najpiękniejszych reklam Sony w historii. Kilka ulic San Francisco zamknięto na trzy dni, aby nakręcić dwuipółminutowy film. Strome wzgórza miasta stały się idealnym miejscem dla stu siedemdziesięciu tysięcy skaczących kolorowych piłeczek. Zespół dwudziestu trzech operatorów zamarł w oczekiwaniu na chwilę, w której wystrzelono specjalne armatki i lawina kolorowych kulek pokryła ulicę. Nie trzeba dodawać, że operatorzy mieli tylko jedną szansę na nakręcenie niezwykłego widoku. Reklama odniosła ogromny sukces i otrzymała dwa złote lwy. Tylko wolontariusze musieli długo zbierać piłeczki. Sukces tego spotu zainspirował Sony do stworzenia jeszcze jednej niesamowitej akcji reklamowej. Aby wzbudzić zainteresowanie klientów, firma utworzyła specjalną stronę promocyjną całkowicie poświęconą nie tylko konkretnemu modelowi telewizyjnemu, ale reklamom Sony Bravia. Odwiedzający stopniowo poznawali intrygujące zakulisowe szczegóły, takie jak te, że do zdjęć wykorzystano tysiąc siedemset detonatorów, czterysta pięćdziesiąt pięć moździerzy, trzysta pięćdziesiąt osiem pojedynczych pocisków wybuchowych i pięćdziesiąt siedem kilometrów drutu. Czy na pewno będą tu kręcić reklamę telewizyjną, a nie kino akcji lub film wojenny? Okazało się, że potrzeba było wielkich przygotowań, aby w ciągu minuty wystrzelić siedemdziesiąt tysięcy litrów farby na teren osiedla mieszkaniowego przy akompaniamencie dostojnej muzyki. Zespół dwustu piętnastu osób, w tym trzydziestu pirotechników, opracował bardzo skomplikowany system, w którym każdy detonator uruchamiano w odpowiednim momencie, tworząc prawdziwą ferię barw. Nie musicie martwić się o konsekwencje. Po pierwsze, farba była przyjazna dla środowiska i zmywalna, a po drugie, budynek i tak był przeznaczony do rozbiórki. Super Bowl to impreza na wielką skalę. Finałowy mecz futbolu amerykańskiego przyciąga przed telewizory miliony widzów, a firmy oczywiście nie mogą nie wykorzystać okazji, aby zaprezentować tak ogromnej publiczności swój produkt. Ale samo zainwestowanie milionów w reklamę nie wystarczy. Trzeba sprawić, by spot był na tyle oryginalny, żeby konkurenci zostali daleko w tyle.
I am thirsty.
W tym roku agencja Rocket Mortgage pokonała wszystkich. To, co zrobiła z gwiazdą Gry o Tron i Aquamana, Jasonem Momoą, na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Muskularny, wręcz brutalny aktor wraca do domu, a tam zaskakuje każdym kolejnym ruchem. Jego muskuły okazują się fałszywe, klatka piersiowa z gumy, Nawet włosy nie są prawdziwe. Zostaje nam tylko podziękować agencji Rocket Mortgage za ujawnienie tajemnicy tej transformacji. W filmie widzimy ciało dublera Jasona. Obaj aktorzy grali dokładnie te same sceny, w których musieli poruszać się idealnie w ten sam sposób, a dopiero potem zielone tło i grafika komputerowa pomogły połączyć ich w dziwną hybrydę. Wyszło z tego dzieło, które robi wrażenie, a nawet trochę przeraża. Niektórzy widzowie wciąż dyskutują, że łysy, chudy Momoa nawiedza ich we śnie. W dwa tysiące trzecim roku zespół marketingowy Hondy stanął przed problemem. Typowe reklamy samochodów, w których auto pewnie pędzi autostradą na tle hipnotyzujących krajobrazów, nikogo już nie przyciągają i wieją nudą. Firma traciła swoją pozycję na rynku i aby zagwarantować sukces nowej generacji modelu Accord, trzeba było wymyślić coś całkowicie nowego i oryginalnego. Nasze samochody chodzą jak w zegarku. Dlaczego by nie pokazać, że robią to nawet po rozmontowaniu? Zdecydowano w agencji reklamowej i zbudowano maszynę Goldberga z części samochodowych. Być może próbowaliście w dzieciństwie zbudować coś podobnego. Stworzenie tego studwudziestosekundowego arcydzieła wymagało dwóch zdemontowanych Honda Accord, ponad pół roku pracy i sześciuset sześciu ujęć. Aby małe łożysko mogło wywołać taką reakcję łańcuchową, zespół inżynierów spędził dwa miesiące na obliczaniu trajektorii każdej spadającej śruby. Ich ciężka praca nie pozostała niezauważona. Spot otrzymał tyle nagród, że trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Thierry'ego Henry znają wszyscy fani piłki nożnej. Byłego gwiazdora londyńskiego Arsenalu będziemy pamiętać za błyskotliwą grę i doskonałą technikę. Z okazji dwudziestej trzeciej rocznicy angielskiej Premier League Sky Sport postanowiło nakręcić spot z jego udziałem. Henry wygłasza przemówienie otwierające, wybiega na boisko i znajduje się w każdym kluczowym momencie historii ligi. Staje nawet twarzą w twarz z młodym samym sobą, gdy Arsenal zdobył mistrzostwo na stadionie White Hart Lane. Czy wreszcie wynaleziono wehikuł czasu? Nie zupełnie, ale prawie. Taką sztuczkę wykonano przy użyciu niezwykle wyrafinowanej technologii. Piłkarz musiał wykonywać precyzyjne ruchy w odpowiednim miejscu boiska, a kadry te następnie połączono z oryginalnym materiałem z kroniki w specjalnym systemie opracowywania ruchu. Jeśli więc chcecie zrealizować swoje marzenie o podróżach w czasie, choćby na wideo, wiecie już, z kim się kontaktować. Na dźwięk słowa Apple pewnie od razu wyobrażacie sobie słynne logo z nadgryzionym jabłkiem. To oznacza, że marketingowcy firmy wykonują swoją pracę na najwyższym poziomie. Ich zespół zawsze miał kreatywne podejście do tworzenia filmików.
Ale ta reklama inteligentnego głośnika po prostu zapiera dech w piersiach. Brytyjska piosenkarka i tancerka F K A Twigs gra mieszkankę dużego miasta, która wraca do domu po ciężkim dniu. Prosi Siri o włączenie ulubionej muzyki i wtedy zaczyna się niesamowity koncert. Dziewczyna zaczyna tańczyć, a pokój postanawia do niej dołączyć. Ściany przesuwają się w rytm każdego ruchu bohaterki, obracają, rozciągają w długi, kolorowy korytarz, wydają się jakby zrobione z gumy. Grafika komputerowa jednak nie ma z tym nic wspólnego. Do stworzenia reklamy, która bardziej przypomina teledysk, zaproszono hollywoodzkiego reżysera Spike'a Jonze'a oraz zespół choreografów i dekoratorów. To oni stworzyli złożony układ hydrauliczny, który w odpowiednich chwilach rozciąga mieszkanie niczym zabawkę. Widzieliśmy już, jak twórcy reklam potrafią bawić się czasem, a podróż w przeszłość to dla nich pestka. Ale czy potrafią zatrzymać czas? Studio, które nakręciło klip dla firmy Philips, stwierdziło, że nie ma rzeczy niemożliwych. Zespół miał zademonstrować zalety pierwszego na świecie telewizora o proporcjach zbliżonych do kinowych. Oznaczało to, że reklama powinna być realizowana zgodnie z najlepszymi tradycjami współczesnego kina. Dlaczego tak bardzo kochamy hollywoodzkie filmy akcji? Oczywiście za wspaniałe sceny napadów z szalonymi strzelaninami i eksplozjami. W spocie pod tytułem Karuzel reżyser Adam Berg zamroził scenę napadu tak, żebyśmy mogli się nią napawać. Wraz z kamerą poruszamy się wśród zastygłych w walce policjantów i złodziei, zatrzymanych w powietrzu kul i odłamków szkła. Scena wygląda, jakby w każdej chwili ktoś po drugiej stronie ekranu miał zaraz wcisnąć play i cały ten chaos zacząłby się ruszać. Aby osiągnąć efekt zamrożonego ruchu, zespół musiał się ciężko napracować. Chociaż grupa aktorska składała się głównie z kaskaderów i akrobatów, to musieli oni stać kilka godzin w tej samej pozie i wisieć na specjalnych linkach. Ale zgodzicie się, że było warto? Jeśli wam się podobało, łapki w górę. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.